Zabawne. O, jest to wiedźma. Czy cokolwiek to jest. Jak jej uciec? Próbki zmutowanych tkanek. Jedyne, co stąd wzięliśmy. I wszyscy nawiali. I bandyci,
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
i kurde, wiedźma poszła. No nie, no zaraz mnie załatwią. Właśnie, tak. <laughs> Niedobrze się stało. O nie, aż tu mnie cofnęło. No dobrze. Tutaj kolejni są. Dobra. Na górze jest.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Inhibitory to pewnie w tym miejscu, gdzie mamy być. No. Tyle, że gdzie jest ten? Kryjówka nocnego biegacza. Możemy aktywować, ale nie wiem, czy tam będzie łóżko. Ale powinno być, co? Nie wiem, czy dobrze zauważyłem, ale niektóre zombiaki z dwójką nie dają się eliminować. Ciekawe, od czego to zależy.
Dobra, odpalamy agregat. Jest łóżko, dobrze. Kolejna noc nas czeka.
Wykryto pojemnik z inhibitorami. Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
Tak, to jest ten krzykacz. Jak się tam dostać? Żeby krzykacza nie obudzić. Kurde. Mogę tu wejść? O, proszę. Dobrze wiedzieć. Bo do tej pory myślałem, że tylko z tymi anomaliami GRE trzeba walczyć, żeby takie miejsca plądrować. Mamy ulepszenie. Życie czy parkour? Jedno tu, jedno tu. Dobra. Trochę życia. Tym razem powalić wroga. Szybkiej wyeliminuj nieświadomego zagrożenia wroga. Wymaga noża. Kurczę, szkoda. Silny atak. Potężny atak, będąc w powietrzu. Oszałamia wszystkich, to może być dobre. Celność podczas korzystania ze wszystkich broni dystansowych. To też dobre, ale na razie nie mamy. Blokuj nadlatujące pociski, takie jak strzały czy noże. Dobra. Aha, i jeszcze jedna rzecz, ekwipunek. Coś znaleźliśmy i to chyba legendarna rzecz. Artefaktyczny napierśnik. Pancerz ubioru. W walce parkurowej i leczeniu.
Od zarażonych, obrażenia broni. Obrażenia ataki parkurowe, redukcja obrażeń noc, redukcja obrażeń dzień, skuteczność leczenia, czas działania zmysłu przetrwania i prędkość regeneracji. No, nawet ładnie wygląda i chyba to użyjemy. Czy ta bluza sprawi, że będziemy szybciej apteczki używać na przykład? Żeby nie było. Indyka XP parkouru, skuteczność leczenia, zasięg zmysłu, obrażenia, ataki parkurowe, prędkość regeneracji. To też sobie weźmy. I co? Lecimy dalej. Wojskowa apteczka, wspomagacz odporności. No to słuchawki jakieś leżą. Dobra, wychodzimy. I mamy iść tutaj. Czy coś przybrzydłego pilnuje tego miejsca? Dobra, wezmę tą broń. A to tylko dlatego, żeby w razie czego mieć alternatywę. No, dobra. Coś na uboczu. Kurde, krzykacz tam jest. Ale mnie nie widzi. Dlaczego mam wrażenie, że jak zacznę otwierać te wrota, to zaraz mnie coś zaatakuje konkretnego. Są tu włócznie.
Jak się trzymasz?
W porządku. A ty?
A ty kto?
Trzeba wam pomóc?
Damy radę, dzięki.
Co się stało?
Słyszeliśmy pewną plotkę o tym garażu.
Wybraliśmy się po łatwy łup, ale się przeliczyliśmy. Grubo.
Ej, ale chociaż zaszliśmy na tyle daleko, że odpaliliśmy generator i włączyliśmy lampy UV.
Co się stało później?
Jak zeszliśmy na podziemny parking, okazało się, że jest zajebany zarażonymi.
Ledwie uszliśmy z życiem, a kiedy wracaliśmy, ściana runęła i przygniotła Jonasa.
Nie masz nic przeciwko, żebym spróbował?
Powodzenia! Chociaż moim zdaniem nie warto, jeśli nie chcesz skończyć jak ja. <laughs> Albo gorzej.
Ach, muszę się wywiązać z obietnicy.
Masz. Mogą ci się przydać, jeśli nie dasz się zabić. My tam nie wracamy. Na pewno nie tędy.
Dzięki.
O,
Słyszysz te hałasy na dole? To zawodzenie?
No, jak panie śpiewające na dożynkach.
miło spotkać normalnych ludzi.
To pewnie wyjce.
Co to jest?
Same nie atakują, ale ściągają innych zarażonych.
Gulden, aha.
Myślisz, że jest pusto, a tu nagle krzyk i zjawia się chmara gryzoni.
Weź mnie, kurwa, nie strasz.
Może innym razem wrócimy po ten generator. Wygląda na dobry sprzęt.
A jak go niby stamtąd zabierzemy?
Byłby lżejszy, jakby spuścić paliwo.
Ta, powinno dać radę. To jaki mamy plan?
Poczekamy do świtu. Z tobą w takim stanie daleko nie zajdziemy. Skitramy się do rana. A potem pójdziemy skrótem obok salonu masażu.
Dobra. Kurwa, ale boli.
Okej. To nie, w dzień tu chcą wejść. No, może i szybciej się trochę leczy. Dobra, uwaga. Zaczynamy. Lampy UV. Gangrena. Nawet jeśli tego nie użyjemy, to... Boże, krzykacz jest tu. Znaczy wyjec. Szczerze, że to jest jedno i to samo. Tak, on widzi mnie. Dobra, czy z latarką, czy bez, to on pewnie widzi to samo.
No, w mordę. Krzyknął czy nie krzyknął? W sumie to niby ikonka była czerwona. Jak on tu wszedł? Tędy? No proszę. Wyjce są bogate. Szmaty. Puszki. Szkoda, że nie alkohol. A ten to co? A, to jest ten. Padaj. Dobra, jeden wyjazd, drugi wyjazd. Śpiący zombiak. Chociaż widzę, że mamy tam butlę z gazem. Jakbym rzucił, kurde, tylko że głośno będzie, to zaraz się pojawią te virale i reszta. Dobra, szmaty. Nie będę tego przeszukiwał. Dobra, próbujemy pozbyć się tego. Fuck, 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 fuck.
Aha, dobra. Już wiem, o co chodzi. Poprzednio wydawało mi się, że mnie zauważył, bo on przy eliminacji. Kurde. Tędy jakoś można wejść? Podejrzewam, że damy radę. Albo i nie. Kurde. Blade. Dobra, tutaj nie ma tych skrzynek. Grzyby UFO. Okay. Apteczka wojskowa. To nie, to sobie zamienimy może na grzyby. Ekwipunek, apteczkę wojskową. Bo już mamy jedną rzecz, która nas leczy. Powiem szczerze, że trochę to będzie trwać. Wytwarzanie. Pomagacz odporności to chyba będzie lepiej, jak użyję tego. Sobie zrobimy 4. Wtedy jednak będziemy mogli użyć. To zróbmy to jeszcze raz. W takim razie. Czy mam iść tędy, czy tu? Czy tam tylko górą można przejść? Dobra, sprawdzimy. Jest jakieś wejście. Dobra, już tu jakiś kima. To jeszcze, kurde, przodem. Świetnie.
Akurat się obudził, już nie można było eliminacji zrobić. Użyj mikstury odporności. Kurde, broń się niebawem kończy. O. Dobra, chyba tutaj będą ufałki. Tylko, nie, chyba nikogo ten dźwięk nie przyciągnie tutaj. O kurde. Myślałem, że zdołałem się mu schować.
To musi być ten magazyn, o którym mówił Hubert. Rozejrzę się.
Okej. Jednak się zorientował, że mu kumpla zaciukałem. Kurde, jest tu ich trochę jeszcze. A tu pewnie jest plama, którą można podpalić. W razie by się coś niedobrego działo. Puszka, świetnie.
Oho. Proszę. Maczeta jakaś superancka. Dobra, to opuścimy, to bierzemy i poużywamy od razu. To jest topór jednoręczny 31. Gangrena jest lepsza. Albo to. Rzadka maczeta. Aha, trwałość jest taka słaba. O kurde, tu 5 pojemników. Tu jest dopiero jeden.
Filtry? Tych nigdy za wiele. Cwaniak zrobi z nich użytek.
O, pewnie tam będzie wyjście dachem. Wojskowa apteczka. Luks, takie rzeczy lubię. Znajdować raport GRE, kwatermistrz Pike. Kwatermistrzu Pike, z ogromnym żalem zmuszony jestem odmówić prośbie o dodatkowe uzbrojenie i personel. Jako osoba odpowiadająca za przydzielenie zasobów do waszej bazy z pewnością zdajesz sobie sprawę z obciążenia, na jakie narażony jest cały nasz system w trakcie tej przeklętej pandemii. Musicie poradzić sobie z tym, co macie, tak jak i cały personel. Oby wszystko to niebawem się skończyło i obyśmy mogli szczęśliwie wrócić do domu. Z pozdrowieniami, major Nadler. <laughs> Czyli tak jak to wszędzie bywa przy zombiaczych pandemiach. Mało środków. Co to mamy? Antyseptyczne bandaże, unikatowe karwasze. O, ciekawe.
Sprawdźmy. Medyka. Parkour i leczenie. No, sprawdźmy. Z ekwipunkiem medyka, jak będzie nam szło. Tędy wyjdę? Nie. Górą też nie. Dobra, szmaty czy coś? Szmaty. Będziemy bogaci w szmaty przynajmniej. I do mołotowów się nam przydadzą. Dobra, teraz górą. Notatka kolejna. Numer 2. Mam szczerą nadzieję, że ta wiadomość do ciebie dotrze. Jak wiesz, sytuacja zmieniła się ze złej w tragiczną. Jesteśmy odcięci od kilku naszych baz, w tym waszej. Szczerze liczę, że wraz ze swoimi ludźmi zdołacie się zabunkrować i wyjść obronną ręką z nadciągającej burzy. Niech Bóg ma was wszystkich w swojej opiece, major Nadler. Aha, tu się schować można. O, notatka kolejna. Numer 3. Przesyłam podziękowania za znakomity koniak. Tłumi jęki tych przeklętych stworzeń to fakt. Twoja szczodrość nie przejdzie niezauważenie. Być może będę w stanie przekierować więcej amunicji do waszej bazy. Zapewniam cię, że osobiście zajmę się tą sprawą. Na łapówkarz jeden. Wojskowa apteczka. No, miał być zamek łatwy. Okej. Czasami trudno je otworzyć.
Chyba trafiłem w dychę. Koniaczek Risen Glory. I jakieś cygaro. Według napisu kubańskie. Chyba mam wszystkie cenne fanty. Pora spływać.
Dobra, z Hubertem o zapasach. Mamy porozmawiać tylko. Ciekawe, jak się zachowa. Hubi. To co to jest? Oczyta reload. Brudny pas. A, to to co wyrzuciłem.